Witam, witam. Trzynasty bodajże odcinek Polskiej Osy. Ostatnio czyściliśmy amortyzatory, wszystkie są przygotowane do podkładowania. Eee, jutro będziemy podkładować. Uszczelniacze też pozamawiane, e, więc tam jeszcze tylko sobie dobiorę ten uszczelniacz taki mniejszy, o którym Wam mówimy i będziemy to testować, czy to e, ma rację bytu. No te elementy dalej czekają do spawania, spawarka jeszcze, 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 <clears throat> jeszcze nie działa, ale wróciły elementy z piaskowania. Tutaj zapłaciłem za to pięć dych, więc w sumie nie wiem za te dwa elementy, więc nie wiem, czy to dużo, czy mało. No to sobie obejrzmy teraz, jak już są czyste. Na pewno <clears throat> coś mi się wydaje, że tutaj jest do puknięcia, żeby to sobie podprostować. Chociaż wiecie, to i tak idzie w ten sposób, nie będzie tego widać, ale żeby tutaj żaden brud nie wchodził, zawsze jak to jest prosta płaszczyzna, to inaczej. Gdzieś tu widziałem taki stożek, gdzieś tu się taki zrobił. Nieważne, no jest tutaj to pęknięcie, będzie trzeba też nadprostować, plus po prostu to zespawać i ja nie wiem, czy czasem jakoś tej <clears throat> jakoś tego tutaj nie zrobię, żeby żeby wyrównać to pęknięcie. Nie spawać tak po prostu na dzikusa, tylko tu wyrównać te krawędzie i wtedy dopiero szpawać, nie? Tak mi się wydaje. Ale to na spokojnie. No i ostatnio e, mój niejako mentor e, z Osomanii e, dzwoni do mnie, mówi: słuchaj, wypierdol te gumy, które kupiłem, mówię o tych tulejkach z drukarki trzy D do tego, nie? Mówię, no ale co, rozjebują się, czy o co chodzi? Nie, kup silent bloki. Mówię, kurwa, jakie silent bloki? No to te silent bloki, no to są w e, wahaczu, czekajcie, ja to, o, kur-, o. No to tu, no to ewidentnie je widzę, nie? No i ta guma też jest w porządku. A patrzę i dopiero po piaskowaniu się okazało, że to prawda, że po prostu tutaj ta blaszka, trzeba będzie to wydłubać. Tu to jest silent block, a tam mi po prostu te gumy wyszły w taki sposób, że, że po prostu bym nigdy nie przypuszczał, ale, ale do, mówię, dopiero po czyszczeniu bym zobaczył, że tutaj coś jest nie halo. Chociaż w instrukcji również jest napisane, że są silent bloki, nie? Więc y, tu sobie zamówimy porządne takie silent bloki, które będą dożywotnio niejako, ale mamy fajnie wy-, wypiaskowane, widzicie, no wżerów tutaj co niemiara, więc tu trzeba będzie wszystko ładnie pozabezpieczać. Jeszcze sobie powyprowadzamy te krawędzie, żeby było naprawdę luks. E, tutaj nic nie trzeba prostować. Gdzieś tu było to takie zagięcie, co ostatnio Wam pokazywałem. E, Ale to i tak tego w zasadzie nie widać, bo tu i tak amor wchodzi. O, tutaj może tak sobie klepniemy tutaj, o, żeby tak ładnie było dla zasady. No i co? I trzeba będzie to wydłubać. Ja tu wcześniej pozabezpieczałem tymi śrubami, zaraz podkręcamy. Więc jestem zadowolony. No mówię, no tutaj nie dałbym rady. Nie wiem, tu jeszcze będę musiał chyba papierem tu trochę zjechać, żeby nie było tych, tych, tych dołków. Trochę to wyrównać. Bo tego też nie będziemy szpachlować, tej blaszki, bo to zaraz i tak, i tak odpadnie. No bo tu jest jednak ten element mocno narażony na jakieś kamyczki, inne pierdziczki. Więc tak to wygląda. No i luks. Mamy to zrobione. No to co, wybijamy silent bloki, czy tam chyba wytnę jakoś je dremelkiem, czy brzeszczotkiem wytnę i podważę i zobaczymy. Pewnie przyspawane, więc tu będę musiał wyczyścić tak czy siak, no ale kto by się spodziewał? No na pewno nie ja, ale jest w środku też nie najgorzej psiuknięte. Wiadomo, tutaj nie wszędzie chłop mógł dojść, ale no to trzeba było rozcinać, ale, ale i tak, no tutaj kurwa nic bym nie zrobił, nie? Więc no ciekawe, ile cały motor by wyszedł do, z piaskowaniem, ale co ja sobie posiedzę i porobię po swojemu, to po swojemu, nie? Dobra, no to co, robimy, nie? Dalej. Kolejny dzień, panowie. I wyjąłem te metalowe tulejki, te zewnętrzne tych silent bloków. Czekajcie, ja sobie to jakoś odłożę. Bez żadnych strat. Dremelkiem sobie wziąłem taką jakąś końcóweczkę. Podrezałem, podrezałem, podgięłem, trochę obsztukałem. Mimo na takiego obsztukania i tak trzymało. I co? <laughs> I tak wygląda, no mówię, byłem przekonany święcie, no, no nie spojrzałem w instrukcję, dlatego, dlatego ja pokazywałem wam te tulejki, które już zwróciłem, te z drukarki trzy D, więc jak ta guma po prostu tak sobie wypadła, no to mówię, kurwa, co to za zwykła tulejka, tak w wahaczach, no to, to ewidentnie, no i tak, tak to by było, nie? Ale dobra, jest wyciągnięte. <clears throat> I co, będziemy powoli szykować. Jeszcze tylko troszkę podprostuję tu co nieco, bo tu też widziałem takie jakieś małe uszczerbki, plus tym pilnikiem przejadę. Standardowo krawędzie. Jeszcze tu może wygładzę sobie, jakoś pomyślę, wiecie, bo są te, no teoretycznie lakier powinien mi to wypełnić, wiecie, bo nie, nie są takie głębokie te wżery. Czekajcie, tak przytrzymam telefon, żebyście zobaczyli dokładnie z bliska. Nie są jakieś potężne.
No zobaczymy, zaraz pomyślimy, czy, czy coś tu jeszcze nie pokombinuję i będzie można sobie zapodkładować, żeby tu nic mi już nie rdzewiało razem z tymi elementami, które, które powiedzmy już są gotowe do podkładowania, nie? Bo to jest dla jednego elementu, czy tam dla dwóch, no to bez sensu, a tak będę miał z trzy, cztery i, i to już lepiej, nie? Bo czym więcej, tym gorzej, czym mniej, tym gorzej. No i dobra, wahaczyk jest przygotowany, wyczyszczone, e, takie jakieś zadziory pościnane, no tutaj wiadomo, z, zawsze jakaś tam szkoda może nastąpić przy takim czyszczeniu, e, znaczy się przy ściąganiu tych tulejek, ale spokojnie, nic tu większego nie narobiłem. E, co tu jeszcze takiego ciekawego? No wszystkie takie krawędzie zaokrągliłem tutaj, powiedzmy przy nakładaniu, tutaj, tu troszkę też tutaj zrezałem. E, jeśli pochwalę, tutaj sobie kupiłem takie fajne pilniki, e, dosyć spore, bo to one mają dwieście pięćdziesiąt e, długości, tak zwanego konia, czyli Ferda. E, I to jest akurat ta e, jakby druga klasa, w sensie, bo są trzy klasy, taka jedynka to jest powiedzmy z grubsze ścinanie, dwójka to jest uniwersalne i trzecie finish wykańczające. I tu sobie dwójkę taką wziąłem. <clears throat> E, tak samo tutaj od góry też pościnałem, kurde, zaraz mi to spadnie wszystko, tutaj pościnałem, bo tu się robiły takie zadziory i pod tymi zadziorami na przykład chłop nie doszedł y, piaskowanie y, i po prostu y, tam by siedziała rdza, a ja to usunąłem, y, podklepałem tutaj te wejścia, y, żeby tutaj było równo, bo też takie były deczko tam trzaśnięte, to akurat nic nie szkodzi. Fajne pilniczki, y, zbierają jak żyleta. Tutaj też zaobliłem, tutaj też tak delikatnie, żeby tutaj nic nam nie wchodziło i będziemy powoli szykować do malowania, tak? Czyli tak, to, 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 to i tutaj te elementy, bo tutaj jest no do spawania, ale to czekamy. To dobra, błotnika nie ruszam. Eee, tutaj to. No dobra, no to będę sobie to szykował do malowania, tu pochowam te. Aha, ja wam pokazywałem, bo kupiłem. Kurwa, zaspadnę. Te simmeringi, one... One przez chwilę myślałem, że chodzi, że to będzie zamiennik tego. Akurat to jest do góry nogi ma zamontowane. Bo to wchodzi mniej więcej tak, o. Potem idzie podkładka i dopiero ta skórzana czy coś tam. Z tym, że chyba jak ktoś pisał, to chyba chodzi o to, że ten simmering wchodzi za tą gumkę. Za to. I tak mi się wydaje, że to będzie naj, najlepiej, przynajmniej jak pasowałem, bo tutaj nie wchodzi cały. Więc, więc tak to zrobimy, nie? Zresztą jest taki on charakterystyczny.
Bo to najpewniej to, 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 to uszczelnia i to, nie? Bo tutaj chyba tylko po to, żeby trzymało to ciśnienie jakoś. No nieważne. <clears throat> W każdym razie tu sobie zaraz zapakujemy. Eee, tutaj jeszcze, no widzicie, tu już mi nalot wychodzi, więc trzeba szybko się za to zabrać, żeby podwójnej roboty nie robić i będziemy mieć zapodkładowane. Kilka elementów, ale niewiele, ale mówię, jak za dużo, to też za dużo, nie? Dobra. No i pyk, już zapodkładowane antykorozyjnie i oczywiście pod bazę albo pod akryl, zobaczymy. No i sobie teraz tak wisi, bo, bo czemu by nie? Będziemy jeszcze na pewno musieli to zmatowić. Kuźwa mać, no nie poszło jak, jak, jak zwykle tak fajnie. Chociaż na pierwszy rzut oka oczywiście wszystko na aparacie wygląda luksusowo. No na pewno dobrze przygotowałem powierzchnię, więc tutaj jestem z siebie zadowolony. Natomiast problem miałem jak ostatnio z epoksydem. Znowu jakieś małe zacieki się porobiły w niektórych miejscach. Więc tak jak na przykład to tutaj już z kilometra widać. <clears throat> Bo tutaj wiecie, chciałem wszędzie pozabezpieczyć tutaj dookoła i zawsze to gdzieś tam mgiełka. Nie, nie ruszałem ustawień pistoletu, więc... Ale już jest na zicher, na amen zabezpieczone, nic tu nie będzie korodowało pod spodem. No chyba że się odłupie przy jakimś pierdolnięciu. Ale słuchajcie, no jest dobrze. Podkład, no to jeszcze i tak, i tak idzie do szlifowania. Tu sobie od spodu pozabezpieczałem, powpychałem. Jakoś tam głębiej też nie, nie, nie robiłem, więc, więc jakoś tak to wygląda. No i co? I w sumie z tych elementów nadwozia to został mi zbiornik, nie? Z czarnych rzeczy, no bo rama już jest, rama jest. Aha, no wahacze. Dzisiaj będę testował spawarkę, to wtedy zobaczymy, czy to coś nam da. Więc, aha, jeszcze zostały te wahacze, znaczy jeden wahacz, mocowanie silnika, podnóżek i zbiornik. I wtedy e, będę mógł się szykować do malowania na czarno e, tych elementów zawieszenia. E, I na przykład jak już pomaluję sobie tam podeschnie, e, oczywiście będę musiał wcześniej garaż troszkę wygrzać, żeby było to w miarę jakoś tak przyjemnie, <clears throat> jeżeli chodzi o malowanie. No między innymi pewnie przez to, że temperatury nie uzyskałem takiej odpowiedniej, dlatego były zacieki, ale mniejsza o to. I wtedy na przykład jak już amortyzatory będą pomalowane, będzie można je złożyć i, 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 i nowe gumki też już są. Później <clears throat> jeszcze zanim pomaluję na czarno, to te silent bloki powkładam do wahaczy, żeby po prostu już tego czarnego lakieru nie, nie, nie pruć, nie? Ewentualnie, bo to wiadomo, przy wkładaniu zawsze coś tam gdzieś człowiek puknie, niby uważa, a tu jeszcze na tym wózku to ja mam razy dwadzieścia, kurwa, do, trudno, do trudności. No, ramę na razie tak położyłem spokojnie, tutaj nic się nie dłupie, jest delikatnie po, położone, później jeszcze podłożę tam jakąś szmatkę, więc bez paniki.
Żeby nie było, <clears throat> pozabezpieczałem, znaczy pierdolnąłem szmaty, żeby tutaj nic dodatkowo mi nie zakurzyło. No i co? No i ładnie szklaneczki, nie szklaneczki powychodziły. W środku też <clears throat> napsiukałem, żeby nic nam nie korodowało. E, więc, więc na pewno, na pewno fajnie. Już, no tak pomyślałem, że już chuj, jak już to jest zabezpieczone, to już nie ruszam, bo fabrycznie nie było to pomalowane i po prostu smarem pociągniemy i powinno być git malina, git majonez. Tak więc dobra, słuchajcie chłopy, <clears throat> na dzisiaj kończymy. Taki krótszy odcinek i krótszy, no to też w zależności kto dla kogo. I to by było na tyle, więc dzięki, na razie. E, jeszcze na koniec e, chciałem wam się pochwalić, e, bo był problem ze spawarką, nie? Czekajcie, może z drugiej strony jest coś? O. E, był problem z podawaniem drutu, zapierdalał jak szalony. Zresztą widać, że jest po prostu bałwanki jak u majstra WhatsAppa, ci co znają. E, I teraz już potencjometr działa jak należy. Są piękne spoinki. O, o. E, tutaj, aha, tu na tą wyżej to na jedynce, potem tutaj na dwójce, bo spawarka nie jest jakiś luks, możecie się pośmiać, tada, <laughs> ale z butlą, kurwa, wygląda jak gówno, ale działa jeszcze lepiej, więc y, jestem bardzo zadowolony. Zaraz sobie tu ten potencjometr przykręcimy. Ogólnie też sobie ją odświeżymy, było, żeby była ładna, ale się cieszę, bo mam spawarkę. O stary, y, Einhell, jedno piekło. Y, kupiłem potencjometr, sto trzydzieści złotych, y, podłączyłem luks, bo stary niestety działał przez chwilę, był troszkę regenerowany. Yy, wymienione tutaj różne rzeczy, ale ja to sobie zostawię, bo można odesłać im do naprawy. W sensie, no nie wiem, czy oni to by no, dadzą radę. Yy, bo tutaj ten potencjometr jest taki, jakiś, wiecie, tutaj to jest takie świeżutkie, było naprawiane, ale niestety tak czy siak ja to zostawiam jako część zamienną, sobie odświeżymy. Spawareczkę, butla jest, luks. Kurwa, ale zajebiście spawa. Aha, patrzcie, jakie mam okulary, muszę w ogóle sobie maskę kupić. O. Z jakiegoś P G R-u. No, coś tam trochę ochroniło, nie? Przy takim małym tym. Ale jestem zadowolony, bo spoinka ładnie. Zobaczmy przetop. E, czekaj, które to było? Od góry. Aha, bo to jedno na drugie, czyli, e, czyli tu pod spodem te jaśniejsze punkty. No dobra, wystarczy tyle. Koniec psot, dziękuję, dobranoc.